Dobrą taką informacją jest to, że te gatunki, które często faktycznie żyją całymi koloniami w tych śmieciach, w tych puszkach, to one mają bardzo często dużo królowych. I co to zmienia? To zmienia to, że jeżeli część uda nam się usunąć z takiej puszki, a część, no, wyrzucając tą puszkę, zabierając ją z lasu, zabierzemy ze sobą część takiej kolonii, no to mamy dużą szansę, że jakaś królowa tam będzie w środku, więc w miejscu, gdzie ta puszka później trafi, czy to będzie wysypisko śmieci, czy gdziekolwiek indziej, no to jest szansa, że nie zniszczymy tej kolonii, tylko ją, że tak powiem, podzielimy na dwie części.
Właściwie jesteśmy w stanie.
O, jest królowa. Proszę bardzo.
Proszę, znalazłeś królową. Jak wygląda królowa?
Tak.
Ma koronę?
Królowa wścieklicy. O, królowa wścieklicy jest dosyć mała, to jest ta większa mrówka tutaj.
Nie.
I takie znaleziska były na przykład, że całą kolonię mrówek, no, którą, żeby badania dobrze wyszły, musiałem złapać po prostu. Były w jakichś spodniach, które wyglądały, jakby jeszcze niedawno były używane. No i trzeba było je wszystkie właśnie z tych śmieci wysysać, więc po jakimś czasie stwierdziłem, że może nie jest to koniecznie dobry pomysł, żeby robić to ustami i sobie zrobiłem taki, <laughs> powiedzmy, niewielki odkurzacz.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Szukam w lesie z, a dzisiejszym gościem, moim i Waszym, jest Michał Michlewicz, doktorant na Katedrze Zoologii Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i członek Polskiego Towarzystwa Ochrony Przyrody Salamandra. Witaj, Michale.
Cześć, witam.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o stworzeniach, o których Zbigniew Herbert w jednym z wierszy napisał, że są dreszczem lasu. To jest w ogóle bardzo piękne określenie, a te stworzenia to po prostu mrówki. I nie mogłem znaleźć lepszego rozmówcy niż Michał do dzisiejszego odcinka, bo Michał zna się na mrówkach jak mało kto i prowadził również badania na temat właśnie interakcji tych fascynujących stworzeń ze śmieciami. To będzie dzisiaj nasz główny temat, żeby porozmawiać o tym, jak mrówki, w jakie interakcje ze śmieciami wchodzą. Michale, jesteśmy w Poznaniu, jesteśmy nad jeziorem Rusałka. Dlaczego akurat tutaj?
Ten teren jak na Poznań, faktycznie jesteśmy w granicach miasta Poznania, jest dosyć ciekawy i zróżnicowany, nie tylko pod kątem mrówek, ale tak w ogóle przyrodniczo, więc wiele osób tutaj korzysta z tego terenu, sobie tą przyrodę oglądając. No i ja też tutaj część swoich badań faktycznie prowadziłem. Myślę, że po pierwsze będziemy mogli tutaj właśnie faktycznie porozmawiać i o tych śmieciach, które nawet dokładnie tutaj, niedaleko miejsca, którego stoimy, część z tych badań, jak mówiłem, była prowadzona, a poza tym jest to taki dosyć mrówkowo też ciekawy teren, więc myślę, że coś ciekawego tutaj spotkamy.
Super, więc idziemy w teren, poszukamy mrówek. Okej, słuchajcie, idziemy teraz właśnie z Michałem w poszukiwaniu jakiegoś miejsca zamrówczonego.
Okay. Przepraszam, przepraszam.
O, coś znalazłeś?
<laughs> Tak, butelkę.
No to dobrze, to dobrze. Akurat jest butelka, super.
Nie, to nie było ustawione. No.
To nie było ustawione w żaden sposób. Znaleźliśmy butelkę.
Mrówek nie widzę.
Butelkę weźmiemy, ale nie ma mrówek.
Nie, jest dosyć pusto.
Słuchaj, ale to może od razu Cię zapytam, jak już jesteśmy właśnie z tą butelką w ręce.
Tak?
Ona jest akurat pusta, ale jakbyś miał ocenić
Mhm. Tak, ta akurat jest pusta.
Jakie mrówki najczęściej w takich śmieciach się znajdują w naszym kraju?
Ha, to bardzo różnie. No, w Polsce mamy, jak dobrze dodaję to ostatnie dodatki, 109 gatunków mrówek. Tak, 109.
109? O matko, no.
No z czego wiadomo, część z nich jest, kilka występuje tylko w takich ogrzewanych pomieszczeniach, więc ja bym wykluczył, raczej tutaj szans za dużych nie ma. Część z nich jest naprawdę skrajnie rzadkich, ale te, które zostają, to myślę, że większość ma przynajmniej jakiś potencjał, żeby być jakkolwiek związana ze śmieciami.
Jakbyś miał wskazać według może twoich obserwacji, jakie śmieci najczęściej mrówki zasiedlają?
Z tego, co ja widziałem, to bardzo często to są takie śmieci, które mrówki wykorzystują je na dwa sposoby, więc te, pod którymi na przykład wygrzewają sobie poczwarki, to najczęściej są śmieci, które dosyć ściśle przylegają do gleby, czyli jakieś płaskie, albo nie zawsze płaskie, to może być butelka, ale nie taka, która sobie leży gdzieś tam w głębokiej trawie i tak naprawdę nie dotyka mocno do powierzchni gleby, tylko taka, która ściśle do niej przylega.
Okej.
To one często sobie drążą korytarze pod tym śmieciem, pod tą przykładową butelką i tam sobie zamieszkują, albo czasami są to śmieci, do których się da wejść po prostu, czyli też butelka, puszka, zwłaszcza jak są jakieś trochę wilgotne w środku.
Z tego, co wiem i co wynikało gdzieś z twoich badań, mówiliśmy przed chwilą właśnie o wścieklicy, to popraw mnie, jeśli się mylę, ale te mrówki preferowały nawet takie miejsca zaśmiecone, w sensie do budowania swojego gniazda, niż naturalne elementy, jakieś przyrodnicze.
Mhm. Tak, tak, jak najbardziej. Są gatunki, przy których wyszło właśnie to, że one te śmieci wolą. I ja miałem takie, no może nie nazwałbym tego zarzutami, ale takie pół żartem może stwierdzenia, <laughs> że skoro są mrówki, które lubią śmieci, zasadniczo mrówki są dobre, więc w czym problem, tak? <laughs> Że te śmieci są. No okazuje się, że nie do końca, bo zwłaszcza takie badania tutaj robione przez kolegów i koleżankę po fachu z Wrocławia pokazały, że tak naprawdę te śmieci mogą być oczywiście domem dobrym dla tych mrówek, ale częściej okazują się śmiertelną pułapką.
Czy jest jakieś inne zagrożenie oprócz tego, że one się nie mogą wydostać z takiej butelki?
Raz, że się mogą się nie wydostać, to się dosyć często dzieje, ale druga sprawa to jest coś takiego, że no, butelki, jak wiemy, mogą działać na zasadzie takiej szklarni troszeczkę, czyli mogą się nagrzać za mocno i to gdzieś tam też może być jakieś zagrożenie, więc tutaj tych zagrożeń jest więcej niż tylko to, że mogą się nie wydostać, ale to wydaje mi się, że jest główne.
Okej. Słyszałem też o czymś takim, że no taka, wiesz, butelka czy puszka, która sobie jest zasiedlana przez mrówki, może nagle w jakiś naturalny sposób zmienić swoje położenie i na przykład, nie wiem, może napadać do niej deszcz i taka cała kolonia może po prostu zginąć zalana, utopiona.
Tak, może też tak być. Są gatunki, które są na to bardziej odporne, są takie, które mniej, ale tak, generalnie mrówki mogą też zginąć w ten sposób.
O, jak widzicie, butelkę wzięliśmy, także zabieramy ze sobą. To, co dotknęliśmy, to nasze już.
Robiąc te badania, miałem parę takich ciekawych znalezisk. Tutaj, żeby wstęp jakiś dać, to mrówki łapie się w taki sposób, że się je wysysa najczęściej. Czyli jest takie urządzenie, ono się nazywa exhaustor.
Wysysa. Okej.
Podobnych urządzeń używa się do oczyszczania nosa dzieciom czasami. To się niedawno dosyć dowiedziałem.
Tak, mam sześciolatka, pamiętam takie rzeczy.
Tak, więc wysysa się to w taki sposób, że po prostu jedną rurkę trzyma się w ustach, ona jest w takim pojemniku zakończona kratką, żeby wiadomo sobie mrówek nie wessać do buzi.
<laughs> Mhm.
No i drugi wężyk wychodzi z tego samego pojemnika, który te mrówki wsysa do środka po prostu. I takie znaleziska były na przykład, że całą kolonię mrówek, no, którą, żeby badania dobrze wyszły, musiałem złapać po prostu. Były w jakichś spodniach, które wyglądały, jakby jeszcze niedawno były używane. Była też kolonia w głowie lalki jakiejś takiej już starej, gdzieś tam leżącej, też dosyć ciekawie to wyglądało.
Mhm.
No i trzeba było je wszystkie właśnie z tych śmieci wysysać, więc po jakimś czasie stwierdziłem, że może nie jest to koniecznie dobry pomysł, żeby robić to ustami i sobie zrobiłem taki, <laughs> powiedzmy, niewielki odkurzacz.
A jakbyś miał wskazać może jakiś być może powód, albo kilka tych powodów nawet, dla których w ogóle te mrówki wchodzą do takich śmieci i zasiedlają na przykład taką butelkę porzuconą.
No, przede wszystkim mrówki są, myślę, że prawie wszystkie gatunki są oportunistkami, czyli korzystają z tego, co jest dostępne i starają się to wykorzystać do maksimum. No i jedną z takich rzeczy jest to, że zdaje się, że tak naprawdę najważniejsze w tych śmieciach to są po prostu dobre miejsca na gniazda. I jak mamy na przykład taką puszkę, no to pomijając ryzyko, że mrówki mogą tam zginąć, no to to jest dosyć takie bezpieczne dla nich miejsce, no bo ma tylko jedno wyjście, którego trzeba bronić przed drapieżnikami. No raczej żaden drapieżnik się przez taką puszkę nie przegryzie, żeby dojść z innej strony, więc jest to takie, powiedzmy, dosyć bezpieczne, przynajmniej w teorii, miejsce na gniazdo i to zdaje się być taki czynnik główny. A takim bonusem, jeśli chodzi o te śmieci, no to jest większa dostępność pokarmu też, bo śmieci są, że tak powiem, atrakcyjne pod wieloma względami, nie tylko dla mrówek, ale też dla wielu innych organizmów, owadów i tak dalej.
Okej. Czyli po prostu więcej się w ich okolicy dzieje, można coś zapolować, bądź coś zebrać martwego z ziemi.
Tak, więcej się w ich okolicy dzieje. Tak, więc same te na przykład owady, które są też przywabione do tych śmieci, no i bardzo często też same śmieci składają się z czegoś, co mrówki mogą zjeść. Jak ktoś wyrzuci opakowanie po jogurcie, które nie jest do końca czyste, no to mrówki zrobią z tego pożytek, więc to są, myślę, takie główne powody. Chyba pusta.
Podchodzimy, słuchajcie, do butelki, chyba pustej akurat, z tego co widzimy.
Tak, zupełnie pustej, ale może w jej otoczeniu coś będzie mieszkało.
Zupełnie. Nie wiem, czy to potwierdzisz, czy nie, czy słyszałeś o tym, że mrówki... O, Michał chowa butelkę, żeby nie było, na wizji.
Tak, z rogu. <laughs>
Słuchajcie, że mrówki preferują butelki brązowe z wąską szyjką. Czy to prawda?
Tak, wydaje mi się, że ważniejsza tutaj jest wąska szyjka niż kolor, chociaż z tego co pamiętam, to brązowe butelki przepuszczają trochę mniej światła jednak do środka.
Okej. Mhm.
Mrówki lubią, jako miejsca na gniazdo, lubią miejsca ciemne po prostu. One są dosyć, jeśli chodzi o to miejsce, w którym faktycznie jest gniazdo, no bo wiadomo, że wychodzą na powierzchnię, ale wolą mieć ciemno i jak odsłonimy na przykład mrowisko, które jest pod kamieniem i tak dalej, to dla mrówek takim głównym bodźcem do tego, żeby wpadać w panikę, <laughs> że tak powiem, czyli żeby szukać sobie ucieczki, jest to, że nagle zrobiło się jasno, nagle ktoś włączył światło i to jest ten powód.
Okej. Mhm. Okej.
A wąska szyjka powoduje to też, co mówiłem wcześniej, że raz, że one czują, że to gniazdo jest bezpieczniejsze, bo ma to mniejsze wyjście, a dwa, że ucieczka wilgotności wilgoci jest mniejsza. Czyli po prostu jest im tam lepiej. No, często mrówki robią też coś takiego, że jeżeli mają jakieś miejsce, w którym gniazdują i którego otwór jest za duży, to sobie po prostu go zmniejszają, na przykład wilgotną glebą sobie tak zabudowują, żeby to wyjście było mniejsze, więc
To trochę jak kowaliki, w sensie ptaki, nie?
tak, więc robią sobie to wejście mniejsze, właśnie po to, żeby straty wilgoci były mniejsze. Tutaj mamy przykład takiego właśnie dosyć płaskiego śmiecia, pod którymi tutaj mamy hurtnice.
O, proszę.
O, tutaj mają larwy, jak widać.
Mhm.
I to jest takie miejsce, które pewnie one będą wykorzystywały też do wygrzewania poczwarek, bo jest dosyć blisko powierzchni i ten śmieć się pewnie nagrzewa, ale tak jak widać tutaj ta ziemia jest dosyć wilgotna i więc larwy takie niewielkie, które wolą wilgoć, sobie tutaj dobrze się mają, zdaje się.
Ale w przypadku hurtnic jest tak, że większość ich gniazda jest tutaj pod ziemią na przykład, pod tym.
Tak, one te śmieci wykorzystują tylko właśnie tak powierzchniowo, żeby sobie czy to larwy właśnie trzymać, czy poczwarki czasami, ale większość gniazda jest głębiej pod ziemią, bo one na przykład nie robią czegoś takiego jak wścieklice, że się przenoszą co jakiś czas. Tutaj naprawdę w ich skali musiałaby się wydarzyć jakaś katastrofa, żeby stwierdziły, że zmieniają to miejsce. No i królowa jest najczęściej tak no, dosyć głęboko pod ziemią, gdzie u wścieklic to jest najczęściej kilkanaście, rzadko więcej centymetrów pod ziemią. One sobie gniazdują tam powiedzmy, że do pół metra. O tyle właśnie w przypadku hurtnic to królowa może siedzieć około metra pod ziemią, a czasami nawet jeszcze więcej, więc one to gniazdo, ten trzon gniazda, tą najważniejszą część mają znacznie głębiej i te śmieci wykorzystują tylko tak częściowo.
Co robić właśnie, jak znajdziemy taki śmieć, załóżmy no właśnie puszkę czy butelkę, w której no są mrówki. Czasami się uda to usunąć, czasami nie. Czy to robić, czy nie? Jakie masz do tego podejście?
To jest jakby moja opinia, bo to wiadomo, że każdy tutaj może mieć jakiś inny pomysł na to.
Tak.
Mi się wydaje, że lepiej spróbować te mrówki jakoś z tego wytrzepać, wytrząść, żeby je wysypać w tym miejscu, w którym były.
Mhm.
No jeżeli mamy taki śmieć, który po prostu jest czymś płaskim, co przylega do ziemi, podniesiemy, to pod spodem jest mrowisko, to one sobie poradzą, one sobie schowają się głębiej pod ziemię, więc możemy sobie go wtedy jak najbardziej zabrać. A jeżeli mamy taki śmieć, w którym mrówki są ewidentnie w środku, dobrą taką informacją jest to, że te gatunki, które często faktycznie żyją całymi koloniami w tych śmieciach, w tych puszkach, to one mają bardzo często dużo królowych.
Mhm.
I co to zmienia? To zmienia to, że jeżeli część uda nam się usunąć z takiej puszki, a część, no, wyrzucając tą puszkę, zabierając ją z lasu, zabierzemy ze sobą część takiej kolonii, no to mamy dużą szansę, że jakaś królowa tam będzie w środku, więc w miejscu, gdzie ta puszka później trafi, czy to będzie wysypisko śmieci, czy gdziekolwiek indziej, no to jest szansa, że nie zniszczymy tej kolonii, tylko ją, że tak powiem, podzielimy na dwie części, no, trochę niechcący.
Rozumiem.
Kiedy weźmiemy taki fragment z królową, to jest duża szansa, że taka kolonia jeszcze gdzieś tam w takim miejscu się odrodzi. To tak mówię, żeby uspokoić tych, którzy pomyśleliby, że jeżeli część mrówek zabiorą ze sobą, no to zrobią im krzywdę.
Mhm.
Niekoniecznie. Może się tak zdarzyć, ale nie zawsze tak będzie. Więc ja bym radził jednak te śmieci sprzątać po prostu, bo one są większym zagrożeniem dla mrówek i innych owadów i nawet, tak już może brzydko mówiąc, nawet jeżeli poświęcimy, sprzątając takiego śmiecia, część mrówek, która była w środku, no to na pewno uratujemy bardzo wiele istnień, które mogłyby zginąć później w tym śmieciu, będąc uwięzionymi, więc myślę, że sprzątać.
Wścieklica ucieka nam. Może uda się, żeby weszła Michałowi na palec.
O, jest, o, z tej puszki się, nie, to z butelki się wysypało, proszę bardzo.
O! Proszę bardzo. A to są właśnie wścieklice, tak?
Proszę bardzo. Tak, to są wścieklice.
Podziwiam cię, że to bierzesz tak na rękę.
Są larwy.
<laughs> Są larwy, te białe właśnie elementy, nie?
<laughs> Są larwy, więc tak, to wysypało się z butelki. Tutaj nie widziałem.
I właśnie, jak widzicie, jesteśmy w stanie właściwie jesteśmy w stanie...
O, o, o. O, jest królowa. Proszę bardzo.
Proszę, znalazłeś królową. Jak wygląda królowa?
Tak.
Ma koronę?
Królowa wścieklicy. O, królowa wścieklicy jest dosyć mała, to jest ta większa mrówka tutaj.
Nie. A rzeczywiście jest, widać.
Ale jest większa niż robotnice, ale nie jest aż tak duża, jak to bywa u innych mrówek.
Tak, tak.
No i wścieklice dosyć często zmieniają miejsca, w których gniazdują. Te nawet, jak widać, miały trochę częściowo młodych pod ziemią, częściowo w butelce. Więc one bardzo często chętnie wykorzystują takie miejsca do gniazdowania jak śmieci, bo można by powiedzieć, że nie przykładają zbyt dużej wagi do tego, żeby w gnieździe był porządek, bo często zmieniają miejsca
Mhm. Na gniazdo.
na gniazda.
Michał znalazł kolejną butelkę i mówisz, że tutaj hurtnice biegają.
Tak, któryś z gatunków tych takich już, zakładając, że większość osób dzieli mrówki na czarne, czerwone i te duże z lasu, to to są te czarne.
To kolejny...
<laughs> To są te czarne. Ja widzę tutaj kilka opcji. Albo one tutaj po prostu przyszły polować, no bo inne owady też często giną po prostu w takich butelkach, jak chrząszcze i tak dalej, więc one sobie wykorzystują takie martwe owady, po prostu je jedząc.
No tak.
Albo może myślą o tym jako o miejscu, gdzie można właśnie wygrzewać poczwarki, bo taka butelka no, działa jak szklarnia i jest w niej cieplej niż dookoła.
Się roi. Tu tego nie słychać, ale mówiliśmy przed chwilą o rudnicach, czyli tych dużych właśnie <laughs> rudych mrówkach typowo leśnych.
Mhm.
Czasami jak się przechodzi obok ich kopców, to aż słychać, jak szumi, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Tu tego nie słychać, one są zdecydowanie delikatniejsze i może nie jest ich tak dużo, ale rzeczywiście widać, że znowu taka butelka stała się elementem, który zacienił to miejsce, być może zwiększył trochę jego wilgotność tutaj i już się zrobiło dla tych mrówek całkiem tutaj przyjemnie.
Mhm.
Co oczywiście nie oznacza, że <laughs> trzeba tę butelkę tutaj zostawić.
Tak, tak.
Mrówki sobie bez tego też świetnie poradzą, bo rozumiem...
Tak, tym bardziej, że tutaj nie gniazdowały wewnątrz niej, przynajmniej, o, ale widać, że właśnie w środku dwa, zdaje się, martwe ślimaki.
Okej. Bo rozumiem, że te mrówki, o których teraz najczęściej mówimy w przypadku śmieci, czyli właśnie te wścieklice, one w takich sytuacji, takiej naturalnych leśnych warunkach robią sobie gniazda jakby poza śmieciami, jakby nie znalazły śmieci.
Tak, one potrafią gniazdować, że tak powiem, normalnie w ziemi, bez żadnego elementu takiego, pod którym jest to gniazdo, <clears throat> ale bardzo często one wykorzystują jednak cokolwiek, żeby sobie dookoła tego to gniazdo zbudować, albo wykorzystują jakieś na przykład spróchniałe pniaki pod korą, albo właśnie jakieś kamienie czy coś takiego, ale no w tych miejscach, gdzie mają do dyspozycji śmieci, to niestety zdaje się, że nawet wolą w tych śmieciach gniazdować niż gdzieś indziej.
Okej. Rozumiem. Słuchajcie, znaleźliśmy jeszcze jeden przykład. Jesteśmy przy mrówkach, ale to musimy <laughs> wam pokazać. Przykład no, pułapki, jaką może stanowić butelka dla nie tylko niestety bezkręgowców, bo o matko, znaleźliśmy <laughs> właśnie niestety martwą tutaj mysz, czy jakąś nornicę, czy
O Jezu, o. Chyba nornicę, no, po ogonie patrzę z długości.
martwą nornicę, która niestety została po prostu utopiona w tej butelce. Najprawdopodobniej tam weszła, nie mogła się wydostać, została, deszcz napadał i zginęła. To jest kolejny właśnie przykład na to i motywacja dla nas, żebyśmy chociażby takie pojedyncze butelki z lasu wynosili.
Tak, tutaj ta nornica nie była jedyna, jak widać tutaj czaszka kolejnego gryzonia, jakieś kości, być może też nornica, ciężko powiedzieć tutaj po tej czaszce, ale no jak widać też nie miała szczęścia.
Mała czaszka. I to wszystko w takiej jednej, zobaczcie, no nie wiem, czy to 2 litry są? 1,5 litra butelce plastikowej, którą znaleźliśmy tutaj w lesie. Nie czujecie tego zapachu, ale my poczuliśmy, <laughs> że tutaj już trochę niestety w tej butelce pachnie nie za ciekawie, no ale właśnie. To są nasze skutki naszego śmiecenia.
Słuchajcie, powoli kończymy nasz spacer w poszukiwaniu mrówek, w poszukiwaniu śmieci i śmieci, które mrówki zamieszkują. Mam nadzieję, że dzisiaj dowiedzieliście się czegoś ciekawego na temat samych mrówek i na temat właśnie tych interakcji, których przed chwilą właśnie z Michałem rozmawiałem, jak szliśmy sobie poza kadrem, że często nie dostrzegamy, prawda, tych rzeczy, które dzieją się tuż obok nas i tych niebezpieczeństw, jakie nasze śmieci powodują dla właśnie tych najmniejszych organizmów. Także mam nadzieję, że poszerzyliśmy trochę waszą świadomość i wiedzę. Michale, bardzo tobie dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję również.
Być może jeszcze coś kiedyś nagramy. Napiszcie nam też w komentarzach, czy wam się podobało, może macie jakieś ciekawe pytania bądź tematy, również śmiało możecie się nimi podzielić. A my się z wami żegnamy i do zobaczenia następnym razem. Tym lasem.